Hej, z tej strony Szymonryg. Dzisiaj witam was w nowej serii na kanale, gdzie będzie pokazywał próbę czasową, jak zrobić na RC Bandito i na zwykłe pojazdy, więc zaczniemy sobie od zwykłych pojazdów, więc lecimy. Więc zanim sobie zaczniemy, daję łapkę w górę, subik, komentarz, a my sobie zaczynamy. Let's go. Cyk. Tutaj hamujemy. I uważamy na te boty walone, bo jedziemy na autostradzie. Jedno koło. Pyk, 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 pyk. Ładnie. Idziemy cały czas tędy. I tą drogą tu na jednym kole, jak jest taka możliwość. Ło, kurwa. Tak przemo zrobię. Cyk, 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 cyk. Super. Cyk. Cyk. Gdzie za pierwszym razem się uda. Znaczy po pierwsze w historii mojego grania. Dobra, i tutaj teraz hamowańsko na piasek. O, już mamy odliczanie i tutaj skrótem. Pyk za pierwszym razem i za to daj łapkę w górę, sub i komentarz, a my lecimy do RC Bandito. Dobra, my przechodzimy do próby RC Bandito, więc let's go. I jazda. I taka ciekawostka, że mamy niewidkę przez jakieś 5 sekund na RC Bandito, więc uwaga, a tutaj to przydatne. I tutaj hamowańsko i skręt. I jedziemy cały czas. Jedziemy, jedziemy. Skok. Skręt. Elegancko. Kurde! Dawaj! No i super jest. Na razie. Chyba idzie dobrze, chociaż nie wiem. Zobaczymy na końcu, czy czas mi zabraknie, czy nie. No co ty kurwa robisz tym Banshee?
Dobra. Idziemy cały czas. Tu jest niestety wąsko. I to bardzo. Ale jakoś sobie daje radę. No nie, no kurwa! Przepraszam. No nie, no to jakiś żart jest, ta próba! Dobra, podejście drugie. No i chuj. Hamowanie. Jazda, jazda, jazda. Cały czas jedziemy. Tak kurde, żadnego błędu nie można popełnić, bo mamy bardzo mało czasu na zrobienie tej próby. No i dobra, już się nie uda. Jazda, jazda, jazda. Jazda, jazda, jazda. Pyk. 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 No kurwa! Podejście nie wiem która, chyba piąta. Ej, dobrze jest. Nawet. Chociaż to się zaraz okaże, czy będzie dobrze. Nie no kurwa! No i chuj w to już.
Kurwa! <coughs> No. Tyle powiem na tą próbę. He. No, już kurwa, nawet nic nie będę mówił. Go, go, go. Ty kurwa jesteś idiota, grubasie jebany. No, dobra, go. Lecimy. Kurwa, grubasy wypierdalać. Dobra. Pyk. A, chuj. Dobra. Dobra. Ty kurwo jebana z Banshee. Jestem już lekko wkurwiony, no ale takie życie. Cyk, jedziemy. Jedzie. Nawet nie będę tego komentował. No, jeszcze dowody, żebym... Gówno. Policja mnie goni. Bardzo śmieszne. No kurwa. Że to minąłem. Haha, policja by... Gdzie ja pojechałem jeszcze? Źle, no nie. No ja pierdolę. Cyk. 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 Elegancko nawet idzie.
Super. Wow. Wow, prawie jebłem. Wow, elegancko. Dobra, gaz, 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 gaz. Cały czas, cały czas, cały czas. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy! I teraz tutaj, żeby się nie Ej no, kurwa, dlaczego te RC Bandito zawsze, jak na tym jebanym zakręcie chcę schamować, żeby nie jebnąć, to on, kurwa, robi drifta o 180 stopni. Kurwa, o, jeszcze się wyjeb, tak, super, jeszcze kurwa fikoła zajeb, salto, kurwa, napierdalaj. Żebym się wkurwił, no tak, RC Bandito, super. O, tak, wkurwiaj mnie dalej, no oczywiście, bo po co? Jak mi to nie wychodzi, żebym się wkurwiał i żebym nie grał z widzami. No oczywiście. No i chuj po prostu. A już było dobrze. To musiało odpierdolić manianę. O, i co tu jeszcze lata mi tu? Opresor. Ale dobrze, że mam niewidkę, to mnie nie jebnie. Nie no, żartuję. Lecimy. Mam dosyć tej próby, kurwa, bo pojebana jest totalnie. Teraz się wkurwię i dam tylko jedną próbę, tą prostą. Albo kurwa będziemy tak robić, że pokażę tylko te proste próby, a reszta nie będzie się dało opłacać to ten. Albo będziemy robić, że kurwa, tylko że bez RC Bandito albo coś, bo naprawdę, kurwa. Szkoda nerwów i wszystkiego. Chociaż, o, jest fajnie. Może wiecie co, spuścimy tutaj gaz po prostu. I tu szybko zrobimy coś takiego. O, to jest lepsze niż tamto. Ty, no to może wyjść tym razem. Elegancko. Cyk. Elegancko. Cyk. Cyk. Teraz skok 102 metry i lądujemy na koła. No i super. Teraz tu. Teraz tu. Tu. Teraz gaz na maksa. Tutaj wjeżdżamy. Ty, to się może udać. Kur!
Jest, kurwa, udało się! Więc dajcie, kurde, łapkę w górę, subik, komentarz. Widzimy się w kolejnych materiałach. Zapraszam na Discorda, Twitcha. Można wysłać donate'a, na TikToka. Siema, cześć. Elo!